Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Co nowego w testach. A dzisiaj jest ten okręt, o którego żeście mnie bardzo prosili podczas mojego streamu, abym wam cokolwiek powiedział na temat tego okrętu. Jest to właśnie ten okręt, moi drodzy, z serii Panameryka, okręt ósmego poziomu, Ignacio Allende, okręt meksykański klasy Worcester. Oczywiście to jest projekt bodajże z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Także moi drodzy, bardzo was zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia łapeczki w górę, ponieważ z mojego kanału dowiecie się, co mamy nowego w testach, jakie okręty za niedługo zawitają do waszych portów, no i przede wszystkim robię powtórki waszych bitew. Nie będę więcej was tutaj trzymał w niepewnościach. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodoba. Usiądźcie sobie wygodnie, a ja was serdecznie zapraszam już do pooglądania. No i moi drodzy, widzimy tutaj ten okręt, który był przed chwilą w zapowiedzi. Jest to Ignacio Allende z klasy Worcester i to jest ósmy poziom okrętu z Panameryka i mamy tutaj okręt jeden, e, oczywiście z wariantów projektu potężnego krążownika przeciwlotniczego opracowany w Stanach Zjednoczonych w latach czterdziestych. Okręt jest mniejszą wersją krążownika Worcester. To jest oczywiście rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty. I ten okręt oczywiście tak tutaj się prezentuje. Wszystkie dane, które będę Wam w tej chwili opowiadał, to są dane bez zamontowania flag, kamuflaży oraz bez kapitana. Przejdźmy może tutaj do punktów żywotności tegoż okrętu. No, trzydzieści osiem tysięcy sześćset jest tutaj wytrzymałość tego okrętu. No i tutaj mamy obronę przeciwtorpedową, ograniczenie uszkodzeń siedmioprocentowe. Jeżeli chodzi o samą artylerię tego okrętu, mamy cztery wieże po dwa działka sto pięćdziesiąt dwa milimetry. Usytuowane mamy na dziobie. Tutaj są dwie, no i mamy na rufie również dwie i mamy zasięg piętnaście kilometrów, no piętnaście sto, o powiedzmy w ten oto sposób. No i słuchajcie, teraz jeżeli chodzi tutaj na temat tej artylerii, już tutaj Wam mówię, główna bateria, działa baterii głównej to czas przeładowania jest sześciosekundowy, czas obrotu o sto osiemdziesiąt stopni siedem przecinek dwie sekundy i rozrzut maksymalny pocisków jest sto dwadzieścia osiem metrów i zasięg maksymalny jest piętnaście kilometrów, piętnaście sto. No i tutaj okręt posiada również pociski przeciwpancerne sto pięćdziesiąt dwa milimetry A P sto trzydzieści i B M K trzydzieści pięć, pociski przeciwpancerne. I tutaj te pociski przeciwpancerne zadają obrażenia w wysokości trzech tysięcy czterystu i prędkość wylotowa e, tych pocisków jest osiemset dwanaście metrów na sekundę. Przejdźmy może oczywiście tutaj do torped. Mamy tutaj wyrzutnie torped i torpedy są o zasięgu ośmiokilometrowym i prędkość torped jest sześćdziesiąt dwa węzły. Mamy oczywiście dwie wyrzutnie torped. Z każdej, e, tutaj wyrzutni, em, wyskakują wystrzelone torpedy cztery, e, i kalab-, kaliber tych torped to pięćset trzydzieści trzy milimetry. Już Wam pokazuję. No zobaczcie, mamy jedną wyrzutnię torped. No i oczywiście mamy tutaj z tyłu, już to szybciutko może zamknę. I z tyłu jest oczywiście następna wyrzutnia torped. Wyrzutnia torped, moi drodzy, to czas obrotu o sto osiemdziesiąt stopni wyrzutni jest siedem przecinek dwa sekundy i przeładowanie jest dziewięćdziesiąt sześć sekund. E, teraz mamy tak, e, tor, zasięg torped osiem kilometrów, to co już mówiłem, maksymalne uszkodzenia to szesnaście tysięcy sześćset trzydzieści trzy i prędkość torped sześćdziesiąt dwa węzły i wykrywalne te torpedy z powierzchni są kilometr sto metrów. No i tutaj jeżeli chodzi o, o torpedy, mamy oczywiście atak lotniczy przeciwko łodziom podwodnym, mamy dwa klucze i tutaj czas przeładowania trzydziestosekundowy, dostępne klucze są dwa, liczba samolotów w kluczu jeden i P W latających tych samolotów, które rzucają bomby mm, głębinowe to dwa tysiące i zasięg maksymalny to siedem kilometrów i bomby głębinowe mamy tutaj sześćset pięćdziesiąt funt, e, i liczba, e, bomb w ładunku to dwie i maksymalne uszkodzenia, jakie dostaje tutaj, e, podwodniak od tych, e, bomb głębinowych to cztery tysiące dwieście. No i teraz obrona przeciwlotnicza. Skoro w opisie jest powiedziane, że to jest okręt typowo zbudowany pod, y, obronę przeciwlotniczą, i już tutaj zaglądamy. Jest tutaj obrona przeciwlotnicza. Mamy dwadzieścia trzy stanowiska z podwójnymi takimi działkami dwudziestomilimetrowe, trzy stanowiska z podwójnymi działkami siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt sześć przecinek dwa milimetra. No i mamy oczywiście te działa, właśnie te tutaj działa również strzelają jako artyleria przeciwlotnicza. Usytuowane mamy tutaj działka dwudziestomilimetrowe. Proszę zobaczyć, są one na dziobie. Może się przesunie samo. Tak jest, tutaj mamy, zobaczcie.
Proszę bardzo. Takich stanowisk jest dwadzieścia trzy. Następnie mamy, słuchajcie, trzy stanowiska po dwa działka siedemdziesiąt sześć przecinek dwa milimetra, które znajdują się, to właśnie są te dość takie, widzę tutaj konkretne, zobaczcie, już działa. Proszę, zobaczcie. O, tak one tutaj wyglądają. No i oczywiście mamy tutaj, e, działa, o właśnie z baterii głównej. To są właśnie tutaj te działa. No i teraz, jeżeli chodzi o taką tutaj artylerię dwadzieścia trzy milimetry, myślę, że one będą tutaj ładnie sobie, e, ściągać samoloty, ale już więcej szczegółów. Stałe uszkodzenia, zobaczcie, mamy dwieście dwadzieścia dwa uszkodzenia od eksplozji, tysiąc sześćset osiemdziesiąt wsparcie w sektorze priorytetowym, pięćdziesięcioprocentowe, no i zasięg ognia jest sześć przecinek dziewięć kilometrów. No i teraz mamy tutaj stałe uszkodzenia. Średnie uszkodzenia na sekundę w obszarze działania całego uzbrojenia przeciwlotniczego. Uszkodzenia oddział przeciwlotniczych krótkiego zasięgu, który wynosi dwa kilometry, jest, są uszkodzenia dwieście dziewięćdziesiąt osiem i prawdopodobieństwo trafienia jest osiemdziesięciopięcioprocentowe. Uszkodzenia oddziału przeciwlotniczych średniego zasięgu, który już jest cztery kilometry, są uszkodzenia w wysokości sto dziewięć, prawdopodobieństwo trafienia jest dziewięćdziesięcioprocentowe. No i teraz mamy tutaj uszkodzenie oddziału dalekiego zasięgu, który wynosi sześć przecinek dziewięć kilometra. Jest tutaj, są uszkodzenia sto dwa, no i prawdopodobieństwo trafienia jest, jest, jest dziewięcio, mm, dziewięćdziesięcioprocentowe. I tutaj mamy oczywiście uszkodzenia mm, od eksplozji pocisków. Liczba eksplozji pocisków w salwie jest pięć, prawdopodobieństwo trafienia dziewięćdziesięcioprocentowe w obszarze działania od trzech i pół do sześciu przecinek dziewięć kilometra. Wsparcie w sektorze priorytetowym jest natychmiastowe uszkodzenia w postaci aktualnych P W wrogiej eskadry jest trzy przecinek pięć procent. Czas działania jest dziesięć sekund i czas przygotowania, przygotowania jest również dziesięć sekund. No i tutaj mamy ogólnie, e, zasięg sześć przecinek dziewięć. I teraz przejdźmy może do manewrowości tego okrętu. Ten okręt płynie z prędkością, oczywiście bez flag, tak jak już mówiłem, trzydzieści trzy węzły, promień skrętu jest sześćset sześćdziesiąt metrów i czas przestawiania steru jest dziewięć przecinek dziewięć sekundy. I kamuflaż, jak nas już widzą, kiedy będą do nas strzelać i już patrzymy. Wykrywalność z powierzchni dwanaście przecinek sześć kilometra. Wykrywalność z różnych poziomów zanurzenia podwodniaka od zera do osiem i pół kilometra. E, zasięg wykrywalności z powietrza osiem i pół kilometra i pewny zasięg wykrycia to dwa kilometry.
No i tutaj oczywiście mamy, że zasięg wykrywalności z powierzchni, moi drodzy, po wystrzale baterii głównej jest piętnaście i jeden, wykrywalność w dymie po wystrzale z głównych działów sześć i pół kilometra i wykrywalność okrętu ogarniętym pożarem czternaście przecinek sześć kilometra. No i tutaj, jeżeli chodzi o podwodniaki, też troszeczkę wcześniej mówiłem, że z głębokości peryskopowej już nas podwodniak widzi osiem i pół kilometra. No i tutaj pewne wykrycie, wiadomo, sześć i pół kilometra po wystrzale. Wykrywalność tutaj po wystrzale. No i to tyle, jeżeli chodzi o kamuflaż. Przejdźmy może do perek preferowanych przez Wargaming. Mamy tutaj kapina, kapitana szesnastoperkowego. No i oczywiście jest prawie to samo tutaj preferowane jak do dziewiątego poziomu okrętu, do Santandera. No i Santandera. No i tutaj mamy oczywiście ostatni bastion. Mamy tutaj cel priorytetowy. Mamy tutaj nadzorcę. Mamy oczywiście ekspert przeżywalności. Preferowane również jest osaczony, no i kamuflaż. No resztę już trzeba sobie tutaj pokombinować. No i teraz słuchajcie, przejdźmy do wyposażenia tegoż okrętu. No wyposażenie tego okrętu to już nie będziemy omawiać, bo tutaj można sobie kombinować jak to chce, słuchajcie, do zasięgu torped, do obrotu wież i oczywiście mamy tutaj również zbicie na kamuflażu, więc na pewno będzie ten okręt dużo mniej wykrywalny, jak jeżeli damy tutaj kamuflaż i na kapitanie kamuflaż, ale pomijając to. Mamy, słuchajcie, pod literką F eksperymentalna obsługa uzbrojenia i wytyczne bojowe, moi drodzy, to jest efekt aktywacji. Czas przygotow- przygotowania i przeładowania sprzętu minus osiemdziesiąt procent i czas działania jest trzydziestosekundowy. Warunki aktywacji: wystrzel salwę z wszystkich dział baterii głównej w okręt przeciwnika. Powtarzaj tę akcję, aż będziesz mógł aktywować wytyczne bojowe. Wymagania trafienia na salwę jedno i postęp za akcję dwa procent. No i czas braku aktywacji przed y, utratą postępu jest dziesięciosekundowy i mamy tutaj interwał utraty y, postępów dwie sekundy i postęp tracony w każdym interwale dwadzieścia pięć procent. Tak to się tutaj przedstawia. No i oczywiście mamy tutaj mm, samolot do zasięgu i możemy zmienić sobie tutaj na myśliwca. Samolot do zasięgu, widzimy tutaj zasięgu do głównej baterii jest dwadzieścia procent i czas działania takiego sprzętu jest sto sekund, czas przeładowania dwieście czterdzieści sekund i liczebność sprzętu eksploatacyjnego mamy cztery.
Oczywiście posiadamy tutaj radar. Radar jest tak samo jak i na dziewiątym tierze, tak samo mamy tutaj. Jest to radar, który wykrywa okręty z dziewięciu kilometrów. Czas działania sprzętu eksploatacyjnego dwadzieścia pięć sekund i czas przeładowania jest sto osiemdziesiąt sekund i liczebność mamy cztery. Tutaj nie możemy nic zmienić, możemy zmienić jedynie w sondzie hydroakustycznej i możemy sobie tutaj zmienić na obronę przeciwlotniczą. No i e, sonda hydroakustyczna, mamy wykrywanie tutaj e, torped trzy kilometry, wykrywanie okrętów trzy kilometry, zasięg wykrycia okrętu podwodnego dwa kilometry w pełnym zanurzeniu i czas działania sprzętu eksploatacyjnego sto sekund i czas tutaj przeładowania sto osiemdziesiąt sekund, liczebność mamy cztery. No i obrona tutaj przeciwlotnicza jest uszkodzenia stałe, mamy tutaj pięćdziesiąt procent, uszkodzenia od eksplozji pocisków jest plus trzysta procent, czas działania sprzętu eksploatacyjnego czterdzieści sekund i czas przeładowania jest sto osiemdziesiąt sekund, liczebność sprzętu eksploatacyjnego mamy cztery. Tak tutaj się, e, słuchajcie, przedstawia, to już należy do Was. E, decyzja, jak będziecie tutaj pływać. No zobaczymy. No i teraz najważniejsze, pancerz. Czy również to będzie karton gips? Już sprawdzamy rozmieszczenie tegoż pancerza. Tak on tutaj się prezentuje. Ja to powygaszam, żebyście mogli sobie porównać. Mamy w tej chwili tutaj pancerz dziobowo-rufowy. Podejrzewam, że będzie to samo co w tamtym okręcie. Mamy tutaj pancerz dolny czterdzieści milimetrów. Tutaj mamy poszycie dziobowo-rufowe dwadzieścia pięć, e, tutaj całość. No i spójrzmy, pancerz pionowy Cytadeli dwadzieścia pięć, pancerz pionowy Cytadeli tutaj jest sto dwa milimetry, e, do góry mamy pancerz pionowy kazamaty oczywiście czterdzieści dziewięć milimetrów, no i tutaj pancerz pionowy kazamaty dwadzieścia pięć. Następnie mamy oczywiście nadbudówki trzynastomilimetrowe i do tego będziemy mieli tutaj, słuchajcie, pokład, czyli pancerz kazamaty, to co przed chwileczką mówiłem, posiada tutaj czterdzieści dziewięć milimetrów, pancerz pionowy kazamaty dwadzieścia pięć milimetrów. No i teraz pancerz Cytadeli, to co jest najważniejsze, jak tu pływać, żeby nas na salwę nie zdjąć. Już zaglądamy. Mamy tutaj pancerz pionowy Cytadeli dwadzieścia pięć milimetrów, pancerz pionowy Cytadeli sto dwa. No i oczywiście mamy pokład osiemdziesiąt dziewięć milimetrów. No i tutaj nam pozostają oczywiście opancerzenie dział, to się nazywa, moi drodzy, stanowiska e, dział. I słuchajcie, mamy tutaj Poszycie boczne siedemdziesiąt sześć milimetrów, tutaj mamy a barbety sto dwa milimetry. No i to jest takie opancerzenie, jeżeli chodzi o ten okręt. Także moi drodzy, to tyle, co mogłem wam powiedzieć na temat okrętu. Yy, tak jak mówię, okręt jeszcze jest w fazie testowej, wszystko się tutaj może zmienić. To, co wam powiedziałem, to oczywiście bez zamontowanych flag oraz kamuflaży. Także moi drodzy, zachęcam oczywiście was do subskrypcji mojego kanału. Będę chciał jeszcze zrobić tutaj San Martina i Cordobę. No nie wiem, czy Cordoba was zainteresuje, bo to jest bardzo niski tier czwórka. No być może was to będzie interesowało. Serdecznie was pozdrawiam, dziękuję za wam za uwagę, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia.